Łukasz Rusiewicz to jeden z najbardziej doświadczonych polskich pięściarzy zawodowych, który ma na swoim koncie m.in. Mistrzostwo Europy. W swojej karierze Łukasz stoczył ponad 200 bitew, a dzisiaj spotkał się ze mną, by opowiedzieć mi nieco więcej o swoich doświadczeniach z boksem. Powiedz mi, Łukaszu, kiedy zrozumiałeś, że chcesz zostać bokserem, kiedy twoja przygoda z boksem się zaczęła?
Nigdy tego nie planowałem, to stało się całkiem przypadkiem. Pochodzę z osiedla 60-lecia. To był 94 rok, były wakacje. Jeden kolega miał parę rękawic, zrobiliśmy sobie ring, gdzieś tam sobie klepaliśmy, lewy, prawy. Ja na lewą, bo prawa za mocna. No i we wrześniu poszliśmy na salkę LO do trenera Zbigniewa Rąpy. MKS Wieżyca Starogard Gdański. Lat miałem wtedy 13, 40 kg. W 95 pojechaliśmy na Mistrzostwa Młodzików. Udało mi się zająć pierwsze miejsce. Kolega, z którym poszedłem rok prędzej, zajął także pierwsze miejsce. Inny kolega też z 60-lecia zajął trzecie miejsce, brązowy medal. No i tak się ogólnie na poważnie ta przygoda zaczęła.
Gdybyś miał wskazać trzy cechy, jakie powinna posiadać osoba, która chce być bokserem, jakie by to były cechy?
No na pewno cierpliwy, wytrzymały, no i musi umieć słuchać, no bo to są takie elementy, które musi zrozumieć, no te elementy techniki, no nie? Nie może być jakiś taki, no nie wiem, roztrzepany, że tak powiem.
Właśnie boks często kojarzony jest po prostu z agresją. W związku z tym powiedz mi, czy twoim zdaniem boks budzi agresję, czy raczej pomaga się jej pozbyć? Jak ty
No raczej pomaga się systematyczne uprawianie jakiegokolwiek sportu. No to kosztuje energii. Taki boks, my tu nie uczymy nikogo bić, my tu uczymy unikać ciosów, no nie? Także to jest też element i to spory samoobrony. No bo żeby dobrze boksować, musisz mieć tą szczelną gardę, dobrą pozycję na nogach, dobre, no nie wiem, poczucie dystansu. To jest wiele elementów. I to taki właśnie człowiek, który no, tak jakoś się nie interesuje i dla niego tak jest, o, że to mordobicie albo coś takiego, to nie jest walka pod sklepem, no nie. My tu uczymy obrony, no ale też samymi unikami nikt nie wygra, także jeszcze w tym boksie jednak te ciosy trzeba umieć wyprowadzić, no, prawidłowo wyprowadzić, no bo po co tracić siły gdzieś tam na klepanie, walczenie, nie wiem, z gwiazdami.
I stoczyłeś ponad 200 walk.
Z której jesteś najbardziej dumny, której nigdy nie zapomnisz, do której często wracasz?
No tam jakoś nie wracam. Był taki etap życia, że się boksowało, no i przygoda z boksem była, no i tyle. No, boksowałem z wieloma zawodnikami, oprócz tego, że boksowałem wiele godzin, dni albo nawet i miesięcy mam przeżyte, powiedzmy, na gdzieś tam będąc sparring partnerem mistrzów świata, mistrzów Europy, no, mistrzów olimpijskich i w boksie amatorskim i zawodowym, no, długo by o tym opowiadać i szkoda czasu. A więc jeździłem często, no, lata całe do grupy Uniwersum w Hamburgu. Tam miałem okazję boksować naprawdę z wieloma i czołowymi zawodnikami zawodowymi i z boksu olimpijskiego, czołówka światowa tak naprawdę. No, od każdego się tam czegoś nauczyłem, stąd to moje pewnie doświadczenie. No co, ale lubiłem i dość często jeździłem i boksowałem z nim nawet 6 rund i 8. Tak, Rahim Czekijew to zawodnik z Inguszetii, mistrz świata, mistrz olimpijski, no ale mistrza świata w boksie zawodowym, choć bardzo, bardzo tego chciał, niestety mu nie wyszło. No ale co nie zmienia faktu, że dla mnie to sportowiec no, najwyższa, nie wiem, półka i dość dobre takie zacięte pojedynki my robiliśmy i na ringu, gdzieś tam na sali, będąc sparring partnerem, powiedzmy. Boksowaliśmy poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek, po 4, 6, 8 rund. Często byłem sam, czasem był kto inny, także po 2-3 tygodnie my to takie kilka razy w roku takich sparingów mamy za sobą i tego tak gościa mile wspominam.
A powiedz mi, czy ta sytuacja z ringu, można powiedzieć agresja, ale walka, czy te emocje z ringu często przenoszą się potem do szatni?
Nie ma czegoś takiego. Co to za kolega? Przyjaźń się rodzi gdzie? Co to za kolega, jak jeden drugiemu nie da po nosie? Słuchajcie, <clears throat> wchodzisz do tego ringu, wchodzisz na tą salę, może jakoś nie darzysz kogoś tego drugiego tam jakąś sympatią, ale poprzez taką rywalizację na sali, tak się długo będziesz rywalizować, aż go zaczniesz szanować, lubić i będziesz znał jakieś jego słabości. Ten drugi z naprzeciwka że tak powiem, ten agresywny, będzie znał twoje słabości i tak będziecie sobie długo pstrykać w nos, bić się gdzieś tam po tym dole, gdzieś tam okazywać jeden drugiemu te słabości, że się na końcu pokochacie, tak w cudzysłowie. To tylko się szanują. Tacy ze sportowcy, obojętnie z jakiej dziedziny, ale taki profesjonalista, sportowiec, jeden drugiego szanuje i tam nie ma żadnej agresji. A to, co pokazują w telewizji, to są patologie, a nie agresja.
Z którego osiągnięcia swojego jesteś najbardziej dumny? Z którego medalu?
Mam medale, no takim bodźcem całym były te Mistrzostwa Polski Młodzików. 9-5, potem coś tam 9-7 było, 9-8, 9-9, w 2001, w 2002 przeszedłem na ten zawodowy boks. Jakby nie było, <laughs> jestem międzynarodowym mistrzem Polski w boksie zawodowym, mam gdzieś tam pas mistrza Europy w boksie zawodowym. O federacjach nie dyskutujmy, ale <laughs> takie po prostu pasy są. Boks zawodowy, kulturystyka, nie wiem, kickboxing, to zrobi, założy swoją federację, jest wolność, demokracja. Załóż jakąś federację czegokolwiek, stwórz jakieś tam mistrzostwa, zrób walkę o mistrzostwo, no i będziesz miał swojego mistrza, tak to wygląda i to nie jest WBC, WBO, no nie wiem. Długo by na ten temat dyskutować.
Ile lat ma najmłodszy uczestnik zajęć, które prowadzisz?
Najmłodszy, no gdzieś tak mamy, 7-8-latków na sali mamy, potrafią trenować powiedzmy kilka lat, wejść na ring. No jest to szkolenie długotrwałe. Nie każdy 7- czy 8-latek, trzeba zaznaczyć, że do tego się nadaje, bo po prostu to jest wszystko indywidualnie, no nie? Jeden jest bardziej poważny na te 7-8 lat, drugi ma 14 lat i jeszcze jest takim dzieckiem, inny 14-latek z kolei jest już młodzieńcem, z którym idzie podyskutować. Jeden rozmawia, nie wiem, o lalkach, a drugi już tak naprawdę o życiu.
Widzisz tu swojego następcę, jakiegoś kolejnego mistrza?
Nie no, my tu mamy dobry skład. Prowadzimy to z Tomaszem Zaborowskim, ode mnie kilka lat starszy, równie doświadczony, tam ponad 200 walk, zawodnik, wychowanek też mojego trenera Zbigniewa Rąpy. No mamy tutaj medalistów, naszych wychowanków, gdzieś tam z tych młodzików, kadetów, tam 15-16 lat. No teraz już są powiedzmy dorosłymi ludźmi, tam 19-21 lat. Cały czas na tej sali przebywają, jako wolontariusze się tutaj udzielają. Prowadzimy co? Zajęcia w Starogardzie, w Skarszewach, no i w Kaliskach. No i tam kilka osób Musi być w to zaangażowany, żeby to wychodziło i żeby to po prostu realizować. Jest nas taka dobra gromadka, powiedzmy, trenerów, wolontariuszy, tam z 8 osób.
A co sądzisz o współczesnym boksie w Polsce? Utworzyło się właśnie dużo tych federacji.
Federacja, ale boks jako boks taki klasyczny pozostał, boks olimpijski. Byliśmy teraz 7 dni w Sokółce, Puchar Polski U15. Jeździmy, bierzemy udział w mistrzostwach co roku, w tych młodzikach, w kadetach, w juniorach. Także cóż ja mogę powiedzieć? No, na pewno boks w Polsce się rozwija. Klubów jest coraz więcej, nie wiem, ponad chyba 900, zawodników coraz więcej. Teraz byliśmy, mówię, w Sokółce to zawodników było 503, wtedy dojechało jeszcze około 100 zawodniczek, to łącznie w Sokółce, małym takim podlaskim mieście, było około 600 zawodników i zawodniczek i tych walk naprawdę było sporo. Żeby dojść do tego półfinału, a to już naprawdę te walki półfinałowe były na takim dużym poziomie, jeżeli zająłeś to trzecie miejsce, ten brązowy medal, to już naprawdę musiałeś coś prezentować. Tutaj w województwie pomorskim mamy na przykład świeżego mistrza Europy, waga 90 kg, Durys, Marcin Durys, no, zawodnik ze Słupska, mistrz Europy 14-latków, ciężka waga, ogromny sukces. Oprócz tego tam jeszcze i złoty medalista, oprócz tego jakieś brązowe medale, złote medale, dziewczęta, srebrne medale. Naprawdę tych medali mieliśmy, no nie wiem, tam kilka, 10, około 10 powiedzmy. Kadeci 15-16 lat, to samo mamy mistrza Europy na mistrzostwach świata, mamy medale. Przecież po ilu latach? Od 92 roku, po ponad 30 latach, tak? Zdobyła Julia Szeremeta srebrny medal na mistrzostwach świata. No i naprawdę boks jest podkład medalowy, że w Polsce się rozwija.
Jakie rady dałbyś Łukaszowi, który ma 14 lat i zaczyna?
No by trzeba było do niego tak, no, by trzeba było do niego podejść tak, żeby no, tak ufał komuś. No.
Ufał.
I wtedy byłoby good.
Brakowało zaufania trenerowi?
Nie, nie, trener ufał.
Okej.
A jakie masz plany na przyszłość? Bo teraz trenujesz w KS Ring Kociewie.
Trenuję, no.
Czy planujesz jeszcze jakieś akcje, jakieś ruchy związane z boksem zawodowym? Czy skupisz się na karierze?
Że ja? Nie, ja już mam swoje lata wyjeżdżone, swoje godziny na sali. Ja tylko się skupiam na szkoleniu tej młodzieży, tych starszych. Dla mnie sukcesem będzie ich medal na Mistrzostwach Polski, czy obojętnie gdzie. Mieliśmy już nawet wychowanka, który był na Mistrzostwach Europy, co prawda nic nie zdobył, no ale miał szansę i pojechał, się zakwalifikował na Mistrzostwa Europy młodzieżowe.
Mhm. A do jakich zawodów teraz się przygotowujecie? Twoi podopieczni?
Najbliższy turniej mamy w Gdyni, turniej Memoriał Brunona Bendika. Corocznie tutaj udział w tym turnieju bierzemy. Ten turniej już teraz, z tego co mi wiadomo, tam jest 300 zawodników zgłoszonych. No to jest turniej międzynarodowy, także my tutaj bierzemy powiedzmy trzech takich już doświadczonych zawodników i udział w tym turnieju weźmiemy.
Mhm. Ja pozwoliłam sobie za pośrednictwem moich mediów społecznościowych zapytać moich odbiorców, <clears throat> jakie pytanie mogliby zadać zawodowemu bokserowi, gdyby mogli. I spośród tych, które nadesłano, niektóre się powtarzały, głównie te o pieniądze, <laughs> wybrałam trzy. A zatem kogoś bardzo interesowało, ile zarabia bokser.
A to też jest wszystko zależne od tego, do jakiej grupy trafi.
Mhm.
Wszystko zależy od sponsorów. No to też zależy od, nie wiem, od przedsiębiorczości danego zawodnika.
Da się wyżyć?
No ja żyłem z tego kupę lat.
Utrzymać rodzinę? No, ty jesteś mistrzem.
No, kupę lat z tego żyłem. Może nie jak. Zresztą każdy ma swoje tam jakieś potrzeby. Żyłem sobie normalnie, powiedzmy.
Jest też pytanie o najlepszego boksera w historii Polski. Kogo uważasz za najlepszego boksera w historii Polski?
Najlepszy boks. No właśnie. Bardzo pracowity, szanuję i dobrze wspominam Krzysztofa Głowackiego. Zdobył Mistrzostwo Świata, nawet mam gdzieś tam, jeździłem też do niego na sparingi, aj, lata świetne można powiedzieć. I kiedyś mam od niego autograf. Mówię, masz Krzysiu, weź mi tutaj podpisz plakat, bo jak kiedyś będziesz mistrzem świata, to ja to będę miał. On już mistrzem świata nie jest, ale ten autograf mam już, oj, lata, z 10 ponad.
No tak samo jak Krzysztof Głowacki i Krzysztof Włodarczyk. Według mnie jest tutaj jednym z lepszych zawodników w Polsce. Bardzo pracowity zawodnik, człowiek. Do dzisiaj trenuje, ja już 8 lat temu z tym skończyłem. On cały czas potrafi trenować.
Mhm. Kolejne pytanie, ostatnie. Czy można nauczyć się boksu w kilka tygodni? Pytam, bo teraz co drugi celebryta pcha się na ring.
Według mnie to jest długotrwały proces i <laughs> ci celebryci, to mało kto, który ma wspólnego ze sportem, koordynacji ruchowej, wyprowadzenia prawidłowych ciosów takich, który by się podobał jakiemuś takiemu, no, kibicowi. O. Kibic musi zobaczyć, że ktoś sobą coś prezentuje. Przez 8 tygodni no nie jest w stanie tych ruchów sobie wypracować, wyszkolić.
Mhm.
Już poza tym, że przez 8 tygodni tak naprawdę sylwetki i tak nie zrobisz.
<laughs> Nie ma się co łudzić, drogie panie, trzeba zacząć trenować.
No, nie ma sensu. No.
Łukaszu, czego tobie życzyć?
Nie, sukcesów zawodnika i tyle. <laughs>
W takim razie tego tobie życzę. Bardzo ci dziękuję.
Dziękujemy.